Być może szukasz pracy dodatkowej. Być może spotkałeś się w internecie z takim pojęciem jak skręcanie długopisów czy praca chałupnicza. No i postanowiłeś poszukać informacji na ten temat. I faktycznie istnieje w Polsce kilka firm, które taką pracę chałupniczą dają. Można takie zlecenia znajdować. Jedną z najpopularniejszych rzeczy swojego czasu było skręcanie długopisów. Czy skręcanie długopisów się opłaca? Ustalmy to na samym początku. Nie. To jest największy skam, jaki istnieje. Posłuchaj przykładowej oferty, którą możesz znaleźć w internecie. Praca w domu dla każdego. Cała Polska. Nie wymagamy meldunku ani obywatelstwa. Ważne jest, aby mieszkać na terenie Polski. Dowozimy towar do skręcania długopisów do każdej miejscowości w Polsce. Poszukujemy montażystów do składania długopisów. Praca w domu według załączonej instrukcji montażu. Bez doświadczenia, bez kwalifikacji, nie ma ograniczeń wiekowych. Realnie zarobisz nawet siedem tysięcy złotych netto do ręki w miesiącu. Sam ustalasz, ile pracujesz i ile zarobisz. Możliwa stała współpraca lub indywidualny układ z nami. Zapewniamy dostawę towaru i wypłatę gotówki po ukończeniu. Zainteresowanych proszę o kontakt. Ten artykuł na moim blogu, czy skręcanie długopisów się opłaca, jest jednym z najpopularniejszych artykułów od lat. Dlaczego? No być może podobnie jak Ty, ludzie szukają pracy dodatkowej. Ale czy to się opłaca? Jeszcze raz podkreślę, nie, to się nikomu nie opłaca. Dlaczego? No zobacz teraz przede wszystkim taki krótki materiał z chińskiej fabryki, która produkuje kilkanaście tysięcy długopisów na godzinę. Jak widzisz, takie maszyny są w stanie wyprodukować dowolny sprzęt, jaki tylko sobie wyobrazisz. Od ołówków, długopisów, jakichś kolorowych, z logo. Koszt takiego długopisu na Allegro czy na AliExpressie metalowego z jakimś wygenerowanym logo nie przekracza dwóch, trzech złotych za sztukę. Innymi słowy, dlaczego jakaś firma miałaby delegować skręcanie takich długopisów w domu? Zastanów się, komu miałoby się to opłacić i dlaczego? Oczywiście możemy sobie wymyślić taką ideę, że istnieją długopisy, których maszyny nie są w stanie skręcić. Serio? Zwróć uwagę na materiał, co potrafią robić dzisiaj maszyny. One potrafią robić salta w tył, biegać, biegać po w ogóle górach, są szybsze niż psy i konie, potrafią latać, produkować rzeczy na mikroczęści, na milimetrowych częściach frezować. Maszyny są w stanie dzisiaj zrobić tak naprawdę wszystko.
A co poleca pan Tadeusz? Praca chałupnicza, prawda? Książki to jest bardzo ważna sprawa. Okazuje się, że pisanie książek również może być taką formą pracy chałupniczej, prawda? Książki pozwalają nam zarabiać, nam jako artystom, nam jako tutaj, prawda, autorom. Całkiem przez przypadek mam przy sobie książkę, prawda, znanego autora, pan Michał Barczak, to jakby całkiem przypadkowo to ja, prawda? Książka Od zera do freelancera to taka książka, która opowiada o tym, prawda, jak znaleźć pracę przez internet, w jaki sposób zacząć od zera, nie mając żadnych wiedzy czy kwalifikacji, nawet nie mając jakiejś głębi, czy jakiejś takiej, prawda, powagi w środku, mieszkając w małej miejscowości, czy mieszkając w dużej, prawda, aglomeracji, możemy znaleźć takie zatrudnienie przez internet, prawda? W czasach internetu to takie złe czasy, co prawda, Nie mamy żadnych, prawda, osiągnięć kulturalnych w ostatnich, prawda, dziesięcioleciach, no ale jednakowoż warto zauważyć, że faktycznie jest to pozycja, która pomaga znaleźć też taką pracę przez internet, opisuje realne zawody, pokazuje stawki, przychody, dochody, prawda? Więc serdecznie polecam tą książkę, jeżeli chcesz zacząć pracę przez internet, oczywiście to gdzieś w tym, prawda, wirtualnym otoczeniu, bliżej nieokreślonym tego to, prawda, materiału wideo, materiału audiowizualnego, takiego tutaj z nagraniem, prawda, znajduje się informacja, hiperłącze do informacji, gdzie taką pozycję drogą zakupu można nabyć, więc serdecznie zapraszam. Opis tej pozycji, cóż tam się w środku jeszcze dodatkowo znajduje, oczywiście pod tym hiperłączem, więc serdecznie Cię teraz zapraszam.
Ale dlaczego takie oferty pojawiają się w internecie? Powodów jest mnóstwo. Ale pierwsza podstawowa rzecz to to, że to jest po prostu scam. To takie samo oszustwo jak metoda na wnuczka. Jak to działa? Kiedy odezwiesz się na takie zgłoszenie, to firma zaproponuje Ci taką współpracę, abyś na początku jakąś taką niewielką kwotę zainwestował na przykład w zestaw startowy, na pierwszą dostawę materiału. No bo to jest takie wyjaśnienie, że tam jest to okazyjna cena, że normalnie kosztuje to sześćset czy siedemset złotych, tam jest instrukcja, to jest taka pierwsza partia, no więc musisz taką rzecz zakupić. No nie oczywiście od Ciebie później część tych długopisów odkupią, no ale jakby musisz zainwestować te chociażby dwieście czy trzysta złotych. No i Ty, będąc przekonany, że faktycznie tego potrzebujesz, no i ludzie, którzy są w takiej trudnej sytuacji finansowej, faktycznie łapią się czego się tylko da, no więc wysyłasz pieniądze, często na przykład na O L X takie oferty można znaleźć, no i faktycznie po tygodniu dostajesz przesyłkę. Otwierasz ją i faktycznie w środku jest pierwsza partia długopisów do samodzielnego skręcenia. Dostajesz nawet często paragon za ten zakup. No i tam bierzesz te długopisy, zaczynasz je skręcać. No i tu zaczyna się problem. Po pierwsze, okazuje się, że firma nie chce od ciebie ich odkupić, bo ich po prostu nie potrzebuje. I ty tak naprawdę dokonałeś transakcji zakupu stu sztuk długopisów do samodzielnego skręcenia oraz e-booka albo krótkiej instrukcji, jak skręcać długopisy. I to jest koniec tego tematu. Ta firma prawdopodobnie kupiła takie długopisy w Chinach, na przykład za dziesięć groszy za sztukę i sprzedała Ci je na przykład za dwieście złotych czy za trzysta złotych, czyli mając gigantyczną przebitkę. I wszystko jest zgodne z prawem. Nie kupiłeś, nie podpisałeś umowy o współpracy, nie podpisałeś jakiejś umowy na wykonanie takiej usługi, tylko dokonałeś zakupu zestawu startowego, pierwszych stu sztuk do samodzielnego skręcenia. Dostałeś tam instrukcję skręcenia tych długopisów, czyli firma wywiązała się ze swojej roli, zarabiając na przykład sto pięćdziesiąt złotych na takiej, na takiej formie oszustwa. Co możesz zrobić z takimi długopisami? No cóż, możesz spróbować je sprzedać na Allegro. Niestety w zakładce długopisy, w szczególności te długopisy grawerowane, czy jakieś tam z opisami, istnieje kilkanaście tysięcy sztuk różnego rodzaju ofert. I tam po prostu jest mnóstwo osób, które te produkty chcą sprzedawać, bo takie rzeczy są po prostu bardzo tanie. Istnieją firmy reklamowe, które na takich długopisach robią nadruki, robią jakieś tam inne zmiany, czy właśnie jakoś je personalizują. No i czasem zdarza się, że oni faktycznie potrzebują złożone. Ale dużo taniej jest je kupić w Chinach i po prostu mieć już gotowe i złożone i wtedy tylko na nich grawerować, niż kupować je z Chin, delegować do Ciebie, żebyś Ty je skręcił, a później na nich grawerować jakiekolwiek logo. To po prostu się nikomu nie opłaca. Jeśli więc szukasz takiej oferty pracy chałupniczej, to skręcanie długopisów jest jednym z najpopularniejszych oszustw, z którymi możesz się spotkać.
A co na to Seba? No elo mordo, wiesz co chodzi, nie? Praca chałupnicza to super sprawa, nie? Ja na przykład polecam, nie? Praca w chałupie, nie? To jest super sprawa. Na przykład sobie bierzesz, nie? Na przykład taki o, taki se, tutaj wiadomo, wiesz co chodzi, dywanik sobie weźmiesz, ułożysz, nie? Albo tam, wiesz, coś se zreperujesz, coś se naprawisz. Taka, wiesz, praca chałupnicza. Wiesz co chodzi, nie? Jakby ja, ja polecam, wiesz, praca w chałupie, nie? To jest, to jest, to jest to, nie? Chałupnicze to jest, to jest dobre, nie?
Takiej pracy chałupniczej w, do, w naszych czasach jest po prostu też już znacznie mniej. Kiedyś faktycznie zakładom opłacało się delegowanie na przykład um, skręcanie jakichś elementów, czy na przykład delegowanie skręcania jakichś kwietników z jakichś poszczególnych elementów. Czasem zdarza się, że na przykład firmy delegują jakieś małe elementy tapicernicze albo wykonanie jakichś zabawek, skręcenie jakichś takich rzeczy bardzo miękkich, które faktycznie fabryki nie są w stanie wyprodukować i dużo łatwiej jest wysłać takie rzeczy do na przykład poprawek szewskich, czy do właśnie takich tapicerskich elementów, niż zatrudniać pracowników w fabryce. Czasem się to zdarza, jednak niestety z przykrością muszę Ci powiedzieć, że takich ofert pracy jest po prostu bardzo mało i bardzo trudno jest znaleźć taką pracę chałupniczą w domu. Ale nie wszystko stracone. Być może nadal szukasz pracy przez internet. No i teraz w zależności od tego, jakie masz kwalifikacje, czy jakie masz umiejętności, taką pracę możesz znaleźć. Gdzie znaleźć taką pracę? Jak znaleźć pracę przez internet? O czym jest w ogóle cały ten temat? Jaką pracę wykonuje się przez internet? O tym w kolejnym materiale. Tymczasem podpowiem Ci tylko jednej takiej rzeczy. Zachęcam Cię do opisu. Tam znajduje się link do książki Od zera do freelancera. Jest to książka, w której opowiadam właśnie o tym, w jaki sposób znaleźć pracę przez internet. Od tego, jakie są zawody, czy potrzebujesz działalność gospodarczą, jak się rozliczyć. Wszystkie informacje są w opisie. Oczywiście nie musisz jej kupować. W kolejnym materiale też zupełnie bezpłatnie wyjaśnię Ci takie podstawowe rzeczy związane właśnie z pracą przez internet. Już teraz serdecznie Cię zapraszam. Będę Ci bardzo wdzięczny za łapkę w górę lub komentarz. Takie aktywności mają dla mnie ogromne znaczenie, ponieważ dzięki temu mogę trafić do szerszej grupy odbiorców. Prawda, Seba?
No wiadomo, mordo. Ej, mordo, zostaw suba.